Witam Was wszystkich w ten środowy poranek. Nie planowałem dzisiaj filmiku jakiegoś wstawiać na YouTube'a, ale tak z ciekawości zajrzałem dzisiaj na moje konto, żeby zobaczyć, kiedy ostatnio coś wstawiałem. No, ostatni filmik był wstawiony tydzień temu. No tak sobie pomyślałem, że pokażę tak pokrótce, co słychać w akwarium, co się przez ten tydzień zmieniło, jak rośliny podrosły. Więc jak widać, akwarium ładnie zarasta. Już dwie roś-, kolejne rośliny są, są coraz bliżej tafli wody. Chodzi tutaj o bakopę, której brakuje dosłownie ze dwa centymetry, żeby dotknęła już tafli wody. Obok po lewej stronie pogostemon też już coraz bliżej dotyka tafli wody, już coraz bliżej jest tafli wody. Jedna łodyga, którą wcześniej pokazywałem, ładnie już jest tutaj położona na tafli wody, rośnie sobie nadal. Jeszcze myślę, że nie będę jej na razie ścinał. Niech sobie rośnie, niech się ładnie wybarwia pod lampką. Jeśli chodzi o akwarium, to na początku weekendu robiłem takie nieco większe porządki. Podmieniałem pięć litrów wody. Było nieco większe odmulenie podłoża. Oczywiście w tym miejscu, gdzie nie ma roślin, czyli tutaj prawy przedni róg, czyli tutaj, gdzie są mchy, korzeń. Tu dokładnie odmuliłem podłoże, no bo tutaj nie ma roślin, korzeni, więc to, co pozostanie, odchody, brud, no nie zostanie prze-, przerobione przez rośliny na nawóz. Ale tutaj, gdzie rośliny rosną, brud został zabrany tylko powierzchownie, tak żeby tutaj nie naruszać roślin, żeby nie przeszkadzać jej we wzroście. No jak widać, akwarium coraz ładniej yy, wygląda, coraz bardziej zarasta. Yy, mchy nawet poprawiły swoją kondycję, yy, zwłaszcza ten mech po prawej stronie, to jest Stringy Moss, który bardzo ładnie rośnie. Yy, szczerze myślałem, że już z tego mchu nic nie będzie, a proszę, jak ładnie odratował się. Willow Moss troszkę słabszy, ale rośnie, no jest nieco zagloniały, no, zbiera cały brud z akwarium, no ale tak jest urok większej obsady. Anubias, jak widać, powolutku sobie rośnie. Liść ten najwyższy jeszcze się trochę powiększył. Myślę, że za jakiś czas będzie można spodziewać się kolejnego listka. Heterantera bardzo ładnie rośnie, podoba mi się ta roślina. Jak się na nie spojrzy od boku, Fajnie, tak w specyficzny sposób rośnie, czy tak lekko w przód, teraz znowu w górę, łodyga się kształtuje. Jak się patrzy na akwarium z przodu, fajnie ta roślina zdobi, te jej listki dodają uroku. Trojeść rozesłana, bardzo powoli, ale sobie rośnie, zdrowa jest, więc nie ma co narzekać. Bakopa karolińska. Tutaj widać nowy stożek wzrostu. Widać, że roślina się budzi. No nie jest w dobrej kondycji, ale dam jeszcze jej czas. Zobaczymy, co dalej będzie z niej. Jeśli chodzi o lokatorów, no to tak. Stado gubików, dwie samice, trzy samce. Jest małe statko młodych rybek się uchowało. Coraz większe się robią, ładnie rosną. Czekam na pierwsze kolory. Ciekaw jestem, co z tego będzie. Cztery neonki, jak zwykle w dobrej kondycji, pływają sobie, są ładną ozdobą akwarium. Dwa otoski, tutaj jeden z nich mamy. Wszędzie ich pełno, od momentu kiedy zlikwidowałem bimbrownię, czyli miesiąc, a więcej jak miesiąc. Są bardzo aktywne, cały czas przebywają gdzieś na, na szybach, korzeniu, roślinach, czyszcząc ich, więc fajne, pracowite ryby. Tutaj mamy drugi. I tak, jeżeli chodzi jeszcze o, o bakopę, to jak już widzicie, yy, zaczyna na dole ogołacać się. No taki urok tej rośliny. To nie jest roślina, która, yy, którą można długo trzymać, którą można prowadzić aż do tafli wody. No bo jak roślina dorośnie, podrośnie do tafli wody, no to no niestety dół zaczyna się ogołacać. Więc taki mam plan, żeby za, myślę, że za tydzień, dwa tygodnie, żeby tą roślinę skrócić, ale to nie będzie mocne cięcie. Myślę, że tak o jedną trzecią ją skrócę. I jeszcze jedna ryba, właściwie jeden gatunek, bo jest ich cztery. To kiryski pigmejki. Tutaj są widoczne. Całe dnie przebywają w roślinach w ukryciu. Do jedzenia oczywiście wychodzą. W nocy wiem, że są aktywne, to widać. Fajne rybki, ozdobne. Szkoda tylko, że tak przebywają dużo w roślinach, no ale taka ich uroda. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich. Hej.